Dobry wieczór. Mamy dzisiaj 3 kwietnia, niedziela, około 22. Kilka moich przemyśleń po ostatnim Silesia Beer Fest w Katowicach, które odbywało się w piątek, sobotę, 5-2 kwietnia. No cóż, pierwszy po covidzie festiwal, biletowany, wejście 15 zł za dzień, około 20 wystawców, kilka premier. Cóż, w moim odczuciu trochę brak powiewu świeżości, a może też trochę za dużo IPy, APy i tak dalej. No więcej pilsu, więcej pilsu. Trochę mi tego brakuje. Właśnie skończmy już chmielić na IPę, APę, New Englanda, po prostu chmielmy na to, co nam najbliższe, czyli na pilsa. Druga zmiana, bardzo wyraźna. Szkła. Tu mam szkło z 2019 roku i obecne. I co widać? Tu elegancko. Łagodna linia krągłości 0,3 litra. Tutaj no krągłości raczej nie ma, no już kanciatość też 0,3 litra. Chociaż powiem szczerze, to szkło jest bardzo ładne również dlatego, że mimo że kanciaste, właściwie przypomina takie TQ bez nóżki. No bo jeżeli byłoby to TQ, no to tu miałoby nóżkę, stopę i tu miałoby wyoblenie. No nie ma wyoblenia, ale degustacyjnie nie jest złe. I dwa piwa. Dzisiaj akurat będzie jedno. Drugie w najbliższym czasie, może pod koniec tygodnia, ponieważ nie mam jeszcze jakoś pomysłu, kiedy je zaprezentować. Browar Hajer z Knurowa. A będzie to, wiem, wojna na Ukrainie i tak dalej, ale RIS, Russian Imperial Stout nie jest stylem rosyjskim, tylko angielskim. Imperial Stout z browaru Hajer. 24 ekstraktu, 8 alkoholu. Piwo, beer, RIS, stout imperialny. Piwo górnej fermentacji, niefiltrowane i pasteryzowane. Składniki: woda, słód jęczmienny, słód żytni, dodatki: płatki pszenne, ziarna kawy, chmiel, drożdże. Nie wiem, jakie drożdże, jaki chmiel. Plato początkowe 24, alkohol 8.
Spożyć do 19 marca 2023, czyli prawie rok jeszcze. Spożywaj alkohol odpowiedzialnie. Buteleczka 330 ml. A nie, przepraszam. Mój błąd. Nie z Knurowa, a z Bierunia. Browar Hajer, ulica Łysinowa, Bieruń. Bardzo ładna etykieta. Tutaj mamy, mimo że styl jest angielski, to rzeczy kojarzące się z Rosją, no bo mamy tu cerkiewne kopuły, butelki, kłosy, gwiazdy radzieckie, matrioszki, tu jakiegoś niedźwiedzia. Nawet ładnie skomponowane, trzeba przyznać. Ładna grafika, ładny font. No i zobaczmy. Aha, żółty goły kapsel. Szkło, jakie użyję, to będzie tegoroczne szkło degustacyjne, szkło festiwalowe. Tak jak mówiłem, szkło festiwalowe, żółty golas. Jest czekolada, jest melanoidyna, jest pieczenie, spieczona skórka od chleba, lekka wanilia, ciasteczka. Bardzo przyjemnie. Czekoladowo, ciasteczkowo. Piana. Drobniuteńkie pęcherzyki. Piana bardzo ładna, jak na azocie. Barwa brunatne do brązowego, nieprzejrzyste. Naprawdę ładne. Zresztą w tym szkle też ładnie to widać. Jest dużo paloności, kawowości, ale bardziej w kierunku arabiki niż robusty. No i taki właśnie przyjemnie ciasteczkowy, kremowy aromat. Zatem, no, post factum nagrywam, ale nic to. Na zdrowie. Aha, i mimo że RIS z nazwy jest rosyjski, za wolną Ukrainę.
Trzeci łyk. Bardzo fajnie. Lekko, no kawa, a sporo nut kakaowych, ciasteczkowych, ale również bardzo silne nuty koniakowe. Naprawdę fajne. Co do koniakowości, polecam Barrel Age'a z Recraftu, bo przy parametrach 19 plato, 8,5 alkoholu właściwie byłby porterem, ale w smaku był niemal idealnie koniakowy, bardzo śliwkowy, winogronowy, właśnie posmak winogronowy był bardzo silny. O, otwiera się bardzo ładnie. Brzoskwinia, morela. Jest gładki, aksamitny, ładnie wykleja podniebienie, przełyk. Słodycz jest, nie jest wysoka, jest średnia do niskiej, ale nie jest również wytrawny. No wytrawność idzie do kwasowości najczęściej. Tutaj jest gładkość, wyklejającość, jeżeli można tak powiedzieć, oleistość, no, chociaż to tylko 8%. Bardzo właśnie taki ciasteczkowy, nie biszkoptowy, lekki piernik. To jest właśnie to. A więc melanoidyny, dużo kawowości, kakaowości, sporo takich głębokich nut palonych. Piwo się pije bardzo, bardzo miękko, bardzo... Hej, ciężko powiedzieć w ogóle, jak ten smak się czuje. Konsystencja, mimo że to płyn, przypomina trochę czekoladę Oreo. W każdym razie czekoladę z bąbelkami powietrza. Bo też konsystencja jest bardzo podobna. Właśnie bąbelki powietrza bardzo ładnie, drobniutkie, w drobnej pianie są rozpuszczone. Bardzo pomagają otworzyć się temu piwu.
Jest bardzo, bardzo gładkie i nie czuć, że ma 8% alkoholu. Również no, cukrów resztkowych jest sporo, bo to 24 ekstraktu początkowego, 8 alkoholu, ale zakładam, że 2, 2,5, no może 3 stopnie Plato zostają na cukrach resztkowych. Ale nie jest słodkie, słodowe. Jest bardzo przyjemnie. Właśnie współgra z tą kakaowością, ciasteczkowością. Naprawdę ja polecam to piwo, bo browar Hajer mało jest dostępny poza festiwalowo. Tym bardziej, że od czasu, kiedy festiwale trochę się załamały przez COVID-a, a również część sklepów specjalistycznych zamknęła swe podwoje. No, jest to trudno dostępne piwo, ale warto. Buteleczka festiwalowo kosztowała 15 zł. Czy warto? Myślę, że tak. Za Risa, zresztą tutejszego, górnośląskiego, jak najbardziej. No cóż, czego mogę Wam życzyć? Bądźcie zdrowi, uśmiechnięci. Już niedługo święta Wielkiej Nocy. Bądźcie uprzejmi dla ludzi. Pijcie piwo. Cieszcie się życiem. Przede wszystkim cieszcie się. Bo każdy dzień trzeba przeżyć godnie do samego końca i nie żałować, że się go przeżyło. Do usłyszenia. Do następnego filmu. Cześć.